Kabel mam poprowadzony od gniazda, tutaj przez okno. Jesteśmy już na naszej parceli. Mamy numer 72, to jest to miejsce. Takie już na samym końcu praktycznie. Zobaczcie, jaki mamy piękny widok z salonu na góry. Więc jutro będzie śniadanko z przepięknymi widokami. Jakie to jest przedziwna konstrukcja. Jest jakaś taka przyczepka malutka, która rozkłada się z dwóch stron jakby na taki namiot. Wszystko co prawda widać, ale wygląda to przekomicznie. Dzień dobry, dzień dobry. Rozpoczynamy nową przygodę karawaningową. Jesteśmy aktualnie na Mopie, mniej więcej za Katowicami w stronę Gliwic. Jedziemy na przejście graniczne w Gorzyczkach, tak jak zawsze zazwyczaj rozpoczynamy każdą przygodę naszą podróż właśnie z tego miejsca. Zobaczcie, jak się prezentuje nasz zestaw. Dzisiaj w ogóle spaliśmy w towarzystwie dwóch kamperków i nocowaliśmy sobie tutaj dzisiaj na Mopie. Ujechaliśmy 300 km mniej więcej od Warszawy i spało się bardzo fajnie. Dzisiaj pierwsza noc za nami w nowej przyczepie. Także zaraz Wam powiem, jak wrażenia i ogólnie jak nam się spało i jakie mamy przemyślenia odnośnie naszej przyczepy. Chcę Wam powiedzieć tylko, jak rozwiązałem kwestię zasilania. Jak widzicie, mam tutaj podprowadzony kabel. Kabel mam poprowadzony od gniazda, tutaj przez okno. Kupiłem taki specjalny, krótki, 5-metrowy kabel, żeby tutaj przez okno można było przejść i tam mam go podłączonego do stacji zasilania. Stacja zasilania pozwala nam na korzystanie z pompek, korzystanie z oświetlenia, natomiast samą lodówkę przełączyłem na gaz, żeby nie pobierało za dużo nam prądu z tej stacji, dzięki czemu ta stacja nam na takie dwa noclegi spokojnie wystarcza. Podłożony mam oczywiście również zbiornik na szarą wodę. No i jest również tutaj mover, który ostatnio montowałem. On tak naprawdę był montowany wczoraj, tuż przed wyjazdem. Wszystko się fajnie sprawuje, wszystko ładnie działa, nic nie odpadło w czasie drogi. Także można powiedzieć, że robota wykonana wzorowo. Także z tego się bardzo, bardzo cieszę. Jak jesteście ciekawi, jak wyglądał montaż takiego movera i czy da się go zrobić samodzielnie, jak widać się da, to zapraszam do poprzedniego odcinka. A teraz zabieram Was do środka przyczepy. Hej Piotruniu, jak się spało dzisiaj?
Hej. Bardzo fajnie.
Fajnie, nie? Na łóżku piętrowym spaliśmy.
Dobrze, no super.
Wszyscy dzisiaj spaliśmy na łóżku piętrowym, <laughs> bo zarówno ja z Danusią, jak i Piotruś z Jasiem spaliśmy na łóżkach piętrowych. O, jak widzicie, mamy rozłożone łóżko piętrowe nasze. Spało nam się tutaj bardzo wygodnie, są bardzo wygodne materace i można się poczuć troszkę jak w hotelu. Wczoraj dosyć szybko zasnęliśmy i bardzo fajnie się to tutaj nam sprawdziło. To łóżko ma do 200 kg, więc dzisiaj nawet jak chłopcy do nas przyszli we dwóch, to jeszcze nie przekroczyliśmy tej wagi, więc umieści całą naszą czwórkę, nad ranem przynajmniej.
Na dole mamy złożoną podkowę, jest oczywiście również stolik złożony na czas podróży, tego sobie żeśmy nie rozkładali. Tutaj mam tą stację zasilania. Stacja, jak widzicie, jest podłączona i wystarczy nam jeszcze na 13 godzin takiego funkcjonowania jak teraz, a ona działa sobie od wczorajszego wieczoru.
Przyczepa jest już w pełni zagospodarowana, gotowa na nasze podróże. Ja Wam tylko powiem krótko, jaki mamy plan na ten wyjazd. Otóż jesteśmy już teraz w okolicach Katowic na MOP-ie. Dzisiaj mamy zamiar dojechać w okolice Villach, tam mamy zarezerwowany kemping na najbliższe 3 noce. Troszeczkę sobie zwiedzimy Karyntię i też mamy plany na takie fajne jeziorka, które już są po stronie włoskiej, ale bardzo blisko tego kempingu. Później będziemy jechać po tych 3 dniach właśnie w kierunku Cannes, gdzie mamy zarezerwowany kemping na 11 nocy. I potem będziemy wracać już w stronę Polski, ale zahaczymy jeszcze na tydzień o kemping we Włoszech. Także plan jest bardzo bogaty, planujemy sporo zwiedzać. Oczywiście zależy, jak nam pogoda pozwoli. Widzimy, że są na razie w Cannes upały około 32 stopnie. Także wszystko zależy, jakie będzie poczucie tego upału i jak damy radę.
Ja dodam od siebie jeszcze, że przyczepę mamy ogólnie załadowaną dosyć mocno. Wczoraj ujechaliśmy, tak jak Wam wspomniałem, około 300 km. Jedzie się naprawdę bardzo spokojnie, bardzo fajnie. Spalanie nam wychodzi około 10, 10,1, 10 litrów mniej więcej w tej chwili średnio. Zobaczymy, jak będzie dalej po górach.
Przyczepa jest zapakowana dosyć mocno, ale jeszcze mamy wolne przestrzenie. Zdarzają się szafki, w których na przykład nie mamy rzeczy, nie wiedzieliśmy już, co mamy tam włożyć, bo naprawdę rzeczy wzięliśmy całkiem dużo i gry, i jak my zwykle, to też i trochę takich rzeczy jedzeniowych. Natomiast widzimy, że chociaż początkowo wydawało nam się, że szafek jest mniej niż w tamtej przyczepie, to jednak są one bardzo pojemne i naprawdę daje radę.
No i świetny jest ten luk bagażowy, który jest pod Jaśka łóżkiem, czyli pod tym łóżkiem piętrowym. Tam naprawdę bardzo dużo rzeczy zmieściliśmy. Tam mamy i stolik, i foteliki, i jedzenie, no mnóstwo hulajnogi, tak, rowerek jest, także bardzo dużo rzeczy się tam zmieściło.
Hulajnogi dla dzieci w ogóle.
A normalnie jest to łóżko opuszczone, tak? Także tutaj jakbyśmy w ogóle podnieśli, to tam jeszcze można byłoby napakować i napakować. Chcemy dojechać dzisiaj już do miejsca docelowego, do Austrii. Dzisiaj będzie pierwszy raz, kiedy będziemy jechać w ogóle przyczepą w naszej całej przygodzie karawaningowej przez Austrię, bo zawsze się troszkę cykaliśmy, nie byliśmy pewni naszej starej przyczepy, czy nie przekraczamy tam DMC. Tutaj jesteśmy pewni, że na pewno nie przekraczamy, więc mamy już kupioną winietę na Austrię i będziemy dzisiaj próbować, jak się jeździ autostradami austriackimi. Dostaliśmy opcję, że obok jest mak. Danusia przyniosła nam kawki świeżutkie.
Tak, poranna kawka, już się nie rozkładaliśmy z naszymi kawiarkami, więc dzisiaj kawa z maka. Nawet nie czuję, jak tam. I jedziemy w drogę.
Przed nami zamek w Mikulowie, co oznacza, że dojeżdżamy powoli do granicy z Austrią. Jedzie się ogólnie dosyć ciężko przez te Czechy, bo jest bardzo dużo remontów. No ale jakoś się doczłapaliśmy do tej granicy. Mam nadzieję, że w Austrii już będzie tylko lepiej. Do celu, do kempingu zostało nam 441 km. Danusia z chłopcami korzysta z okazji i ogląda sobie wielki historyczny mecz.
Finał!
Dzisiaj jest finał siatkówki i gramy o złoto, także kibicujemy, trzymamy kciuki, żeby było pozytywnie, a my za chwilkę przekraczamy granicę z Austrią. Wjeżdżamy do Austrii, ale są kontrole graniczne, więc stoimy troszeczkę w korku. Zrobiliśmy sobie mały postój na obiadek w Austrii. Mamy jeszcze 263 km do naszego kempingu. Mamy wybrany kemping Alpenfreude. To jest taki kemping położony w górach, praktycznie przy granicy już z Włochami, niedaleko Villach. I stamtąd będziemy sobie troszeczkę zwiedzać Karyntię, tak jak Danusia Wam mówiła. Kemping rezerwowaliśmy, ponieważ wcześniej pisaliśmy na jakiś inny, czy mają wolne miejsca i okazało się, że wszystko jest zajęte, więc postanowiliśmy napisać, żeby sobie zarezerwować konkretną datę przyjazdu i miejsce na nas czeka. Natomiast musimy się wyrobić do godziny 20, ponieważ na kempingu o godzinie 20 już zamykają bramę. Oczywiście tam po jakimś tam uzgodnieniu telefonicznym otwierają, ale to już trochę wymaga więcej fatygi, więc zobaczymy, jak nam wyjdzie. W razie potrzeby zadzwonimy. Wjeżdżamy już, słuchajcie, powolutku do naszego kempingu. Droga przez Austrię bardzo ładna, bardzo widokowa, dużo Tuneli. Dosyć wymagająca, bo faktycznie dosyć dużo zakrętów, dużo podjazdów, zjazdów.
Przez całą trasę minęliśmy jedną wagę i to była waga, na którą miały zjechać sobie ciężarówki i busy. Przynajmniej takie było ukierunkowanie, powyżej 2 ton 700 kg.
Tak.
Także nas to nie obowiązywało, nie mieliśmy żadnej wagi takiej dla przyczep, więc się nie sprawdziliśmy pod tym kątem.
Tak. Tak.
Dojeżdżamy na kemping, pokażemy Wam, jak się rozstawiliśmy. Podjazd na kemping nie jest aż tak bardzo kolorowy, jedziemy pod górę i teraz tak było w miarę dosyć ostro. Także no, powinno się niedługo skończyć, ale rzeczywiście no, tutaj auto ma troszeczkę więcej pracy, tym bardziej, że mamy cięższą przyczepę, ale już powinniśmy za jakieś...
Już jest wypłaszczenie. No, zaraz będziemy skręcać 450 metrów w lewo.
Tak.
Jesteśmy już na naszej parceli. Mamy numer 72, to jest to miejsce. Takie już na samym końcu praktycznie. A dzisiaj jest, słuchajcie, tutaj jakiś festyn i słychać w tle muzykę. Jesteśmy już rozstawieni, mamy super miejsce, ale powiem wam, że bez movera byśmy tutaj w życiu nie wjechali, bo jest dosyć spory przechył terenu i ona mogłaby nam po prostu tam uciec w dół, więc byłoby dosyć niebezpiecznie. Tak jesteśmy rozstawieni. Tutaj może nam się markiza jeszcze zmieści, jak będzie słońce, to już jutro zobaczymy, ale zobaczcie, jaki tam jest przepiękny widok na góry, ale pokażę wam jeszcze coś lepszego. Zobaczcie, jaki mamy piękny widok z salonu na góry. Więc jutro będzie śniadanko z przepięknymi widokami. Kemping jest ogólnie taki tarasowy. Tutaj na dole jest pole namiotowe i miejsce na takie stałe przyczepy. A tutaj jest, słuchajcie, basen. Z tego basenu można korzystać, ale trzeba zapłacić chyba 12 euro za osobę. Ale kąpiecie się z takimi przepięknymi widokami. Słyszycie w tle muzykę. Muzyka jest z zespołu, który dzisiaj tutaj występuje. Ci muzykanci są w takich ludowych strojach, grają na instrumentach. Także przywitała nas tutaj Karyntia, bo jest to region właśnie Austrii, w której jesteśmy, całkiem takimi swojskimi klimatami. Jemy właśnie kolacyjkę. Tutaj jeszcze olimpiada w tle leci na telefonie.
Kolacja, obiad.
Kolacja, obiad.
Obiad do kolacji, ale była zupka pomidorowa, to się nie
Obiadek. Tak, jedliśmy zupkę i z tym pięknym widokiem nie na pranie, tylko na te góry, które są tutaj. Póki co Was zostawiam i widzimy się jutro rano. Kemping nam się ogólnie bardzo podoba, jeszcze nie wiem jakie sanitariaty, jak to wszystko wygląda. Jutro Wam wszystko pokażemy, także do jutra.
My wiemy.
I witajcie w kolejnym dniu, który przywitał nas słoneczkiem. Jest przepiękna pogoda, błękitne niebo. Zobaczcie, kemping powoli budzi się do życia. Chmury jeszcze są za chmurami, więc za bardzo nie widać. A my idziemy się teraz troszeczkę przejść po kempingu. Pokażę Wam, jak to tutaj wszystko wygląda. Tam po lewej stronie są takie stałe przyczepy z przepięknym widokiem. Jest tutaj dosyć dużo osób z namiotami. No ale jak widać, kemping jest full. Tak jak Wam mówiłem, dobrze, że zrobiliśmy rezerwację, bo byłoby ciężko z tymi miejscami. A tak mamy super parcelę w bardzo fajnym miejscu. Na obejście kempingu idą również z nami chłopcy, którzy właśnie wstali. Zobaczcie, tutaj po prawej stronie jest restauracja, zaraz tam zobaczymy. A tutaj po lewej idzie się do sanitariatów. Chodźcie, zobaczymy od razu sanitariaty wyglądają. Sanitariaty mieszczą się w takim starym budynku. Tutaj mamy prysznice dla panów. A tutaj mamy umywalki, prysznice. Prysznice są trzy. Są takie właściwie kabinki zamykane na drzwi. No i tutaj jest z góry natrysk, regulacja ciepła, zimna woda. Nic specjalnego, ale prysznic można wziąć. I obok jeszcze są toalety, które są w podobnym standardzie, podobnie wyglądające, więc właściwie już nie ma sensu tego pokazywać. Idziemy dalej. Tutaj mamy taki mini plac zabaw. Nie jest on jakoś bogato wyposażony, ale coś tam jest. Jest stół do ping-ponga. I tutaj mamy spory parking, ponieważ tutaj obok jest basen, na który ludzie przyjeżdżają z zewnątrz. Zobaczcie, tutaj mamy plan kempingu. I my przyjechaliśmy, słuchajcie, tutaj. Tutaj jesteśmy w tej chwili, tutaj jest restauracja i recepcja. Przyjechaliśmy sobie tutaj i my mamy miejsce 72 tuż przy basenie. Jeśli chodzi o ten basen, to tutaj wejście jest z taką kartą Karyntii, którą trzeba tutaj sobie kupić. Tutaj Wam wklejam mniej więcej, jaki jest koszt tej karty. Ona jest dosyć fajna, ponieważ można bardzo dużo rzeczy z tą kartą mieć za darmo. Jakieś darmowe wejścia do muzeów, do różnych jakichś atrakcji turystycznych. Jest tutaj ponad 100 takich atrakcji. Także wydaje się, że taką kartę, jak jest się tutaj dłużej, warto sobie kupić. Teraz jesteśmy przy głównej uliczce, którą jechaliśmy sobie z tamtej strony. To jest taka uliczka tutaj przez miasteczko. Ona jest dosyć wąska. I dojeżdżacie nią dosyć stromo w dół do takiego miasteczka, gdzie jest Billa, gdzie jest stacja benzynowa. Dosyć sporo tam się dzieje.
Natomiast jeżeli chodzi o wejście wjazd na kemping, to tutaj widzicie po prawej stronie jest tabliczka Camping Alpenfreude i skręcacie sobie w lewo. Tu zobaczcie, bardzo ładne są wszędzie kwiaty. No te alpejskie miasteczka mają coś w sobie. Naprawdę są bardzo zadbane. No i to otoczenie gór też robi robotę. Naprawdę fajnie. No i tutaj jest główna uliczka właśnie wjazdowa na kemping. Musicie troszeczkę sobie w dół zjechać. No i właśnie w tym pięknym otoczeniu gór jest właśnie ten basen. Tak, tutaj po lewej stronie widzieliśmy, że się pasły wczoraj owce. Nadal się pasą. A, są tam dalej troszeczkę, no. Tak. Także powiem Wam, że kemping bardzo fajny, nie jest jakiś super nowoczesny, ale na taki postój w trasie, żeby sobie troszeczkę tutaj pozwiedzać okolice, to bardzo fajnie. Jest darmowy internet, ale on działa tylko tutaj przy recepcji i nie jest jakiś super szybki. Na parceli tego internetu nie ma. Nie ma również dostępu do podłączenia wody. Trzeba sobie konewką przynosić ją z kranu. Jeżeli chodzi o prąd, jest dosyć słaby, jest tutaj prąd 6-amperowy, więc jakieś klimatyzacje takie większe też nie pójdą. Natomiast jakieś podstawowe sprzęty, jakiś mały czajnik elektryczny powinien dać radę. Tutaj mamy po prawej stronie bardzo duży parking, tu można się spokojnie zatrzymać i pójść do recepcji, która mieści się w tym domku z napisem Alpen tam przed nami. Szykujemy się powoli do śniadania, ale dosyć sporo słońca tutaj mamy na naszym miejscu, więc czas rozstawić markizę. I kolejna świetna rzecz w tej przyczepie to jest ten ogromny luk bagażowy, w którym mamy bardzo dużo rzeczy. Tutaj kupiłem sobie nowe pasy burzowe do naszej markizy, oryginalne firmy Thule. Także za chwilkę będę je montował, ponieważ dzisiaj wybieramy się jeszcze na wycieczkę i nie chcemy, żeby się tutaj z markizą coś stało. Dodatkowo biję jeszcze takie gwoździe w stopki, żeby nam tutaj te nogi trzymało. Korzystamy na tym wyjeździe cały czas z papieru Clean Bowl do muszli klozetowej i z tych tabletek do WC, także testujemy. Na razie sprawdzają się bardzo fajnie, aczkolwiek ten zapach gumy balonowej nadal dla mnie przez pierwszą dobę jest taki dosyć mocny. Pasy burzowe zamontowane, tu bardzo prosto tutaj się to wszystko montowało. Mam nadzieję, że dobrze to zrobiłem. Jeśli nie, to mnie poprawcie w komentarzach, ale wydaje mi się, że jest ok, napięte, wbite. Nie wiem tylko, po co ten pas jest taki długi. Tutaj jest napięty ten górny, a ten dolny sobie po prostu tak tutaj przełożyłem i zwisa sobie tutaj.
Także nie wiem, ale wydaje mi się, że chyba swoją rolę spełni. Tutaj dodatkowo wbiłem jeszcze gwóźdź, więc wszystko się bardzo stabilnie trzyma. My tutaj w tej przyczepie nie mamy bezpośredniego podłączenia szlaufem do zbiornika wody, więc tutaj się wlewa normalnie konewką wodę. Na szczęście tutaj mamy bardzo bliziutko, bo zobaczcie, tutaj jest zmywalnia. Tutaj jest również woda do pobrania. Można sobie przyjść z konewką i ją pobrać. Jest to woda pitna, więc my sobie tutaj wzięliśmy dzbanek filtrujący i sobie wszystko tutaj filtrujemy. To jest bardzo duża oszczędność na butelkach wody. Nie trzeba jej kupować, tylko wystarczy ją przefiltrować i sobie tutaj ją wlać do butelek. Zobaczcie, my stoimy tutaj. Tutaj mamy właśnie zmywalnię i pobór wody pitnej. A tutaj obok przy basenie mamy toaletę chemiczną i zrzut szarej wody. Idziemy na punkt widokowy zobaczyć góry, ale zobaczcie, jaka to jest przedziwna konstrukcja. Jest jakaś taka przyczepka malutka, która rozkłada się z dwóch stron jakby na taki namiot. Wszystko co prawda widać, ale wygląda to przekomicznie. I właściwie no, głównie do spania. Z tyłu jest kuchenka, jakiś grill. Śmieszne. Dobra, idziemy na sam dół kempingu, pokażę Wam przepiękny widok na góry. I takie mamy widoki z naszego kempingu, coś pięknego. My za chwilkę jedziemy jeszcze na wycieczkę na włoskie jeziorka, takie przepiękne. To zobaczycie już w kolejnym odcinku, na który serdecznie Was zapraszam.